Witam Was bardzo serdecznie w moim najbardziej zakatarzonym odcinku na kanale. To jest właśnie ten odcinek, w którym wymyśliłam sobie, że będę testowała czerwone szminki, bo wiecie, tak pod kolor mojego odrapanego nosa się będą po prostu dobrze wpisywały. Do tej pory Zara była kojarzona głównie z odzieżą damską, męską, dziecięcą. Jakiś czas temu na ich stronie pojawił się dział beauty i w tym dziale beauty na chwilę obecną możecie znaleźć kosmetyki do makijażu ust. Są tam kredki, są tam szminki, które można aplikować w różny sposób, o różnych formułach. Ja osobiście najbardziej lubię szminki te takie zastygające i te takie w kredkach, czyli o, posłużę się tutaj przykładem mo- moich szminek, które też przyniosłam dla porównania. Więc tak jak moje ulubione ingloty w kredce i te formuły zastygające, czyli moje, to też są moje ulubione kat von D. Zamówiłam ze strony Zara szminki o trzech różnych formułach, które będę tutaj dla Was sprawdzać. Wyznacznikiem takim, który miał połączyć te szminki, jest kolor czerwony i chodziło mi tutaj, żeby znaleźć kolor czerwony jak najbardziej uniwersalny, a takim kolorem uniwersalnym, do którego będziemy tutaj porównywać, który uważam, że jest kolorem idealnym, no niestety formułą idealną nie, jest kolor Fenty Beauty, to też jest ta formuła zastygająca, czyli jest to marka Rihanny i uważam, że to jest właśnie czerwień uniwersalna, pasująca właściwie do każdego typu urody, dlatego też to będzie naszym takim tutaj odnośnikiem. No i teraz tak, zacznijmy od tego, jak, czym kierowałam się przy wyborze koloru na stronie, dlatego że tam tych kolorów jest kilka i też wokół tych czerwieni tych kolorów jest kilka. No i tutaj był problem, dlatego że na stronie bardzo brzydko są pokazane te kolory, one są dosyć niewyraźne, wyglądają wszystkie jednakowo, nie ma też zdjęć na przykład na modelkach o różnym typie urody, żeby móc sobie zobaczyć, jak ta czerwień wygląda, bo wiecie, u dziewczyny z bladymi ustami czerwień będzie wyglądała inaczej niż u dziewczyny, która ma dosyć mocny pigment ust, tak jak mam na przykład ja. No więc trochę to było takie celowanie w ciemno i zobaczymy, co mi tutaj teraz przyszło. Ja jeszcze nie odpakowywałam tego, więc szminki przychodzą zapakowane w taki sposób. Zobaczmy. Będziemy się skupiać tylko na czerwieniach, natomiast ja tutaj akurat z tych kredkowych zamówiłam nieco więcej, bo właśnie chciałam zobaczyć, jak one się różnią kolorem w rzeczywistości, a jak wyglądają, jak wygląda to, co możecie zobaczyć u nich na stronie. Hmm. To jest fest różowa, bym powiedziała. Na stronie wyglądała jak brudny róż. J zero siedem. Kolor. Aha, no to zobaczcie. To, to, to wygląda tak tutaj, na, na tej poglądówce. Jest, jest różowe, a w środku dostajemy coś takiego.
To, to chyba nie jest ten sam kolor, nie? Wybrałam ten kolor ze względu na to, że on na stronie miał przypominać mój ulubiony trzydzieści dwa. On tak przypominał. No to są dwa zupełnie inne kolory. No i właśnie dzisiaj będę testowała wytrzymałość tych szminek, wygląd opakowań tutaj ocenimy, rodzaj formuły, kolor, jego uniwersalność, czyli tak jak mówiłam, ta czerwień jest dla nas tutaj takim wyznacznikiem. Cena, i tu chodzi o taką cenę w stosunku do, do jakości całości, łatwość aplikacji, nasycenie, łatwość w zmywaniu płynem micelarnym. I tutaj zrobimy sobie jeszcze test jedzenia, test picia, jak to wygląda po całym dniu. Będziecie tutaj za chwilę widzieli takie tabelki, w których porównamy wszystkie te trzy formuły. Co to jest? Dobra, otwórzmy, otwórzmy resztę. Teraz otwieram kolor J dziesięć, który na stronie wyglądał na chyba naj, taki najbardziej czerwony. Na opakowaniu wygląda jak tak, taka, taka przygaszona trochę ta czerwień, a w środku nie jest to taki bardzo mocny czerwony, ale wydaje mi się, że faktycznie jest w miarę blisko, przynajmniej tak. Dobra, te sobie zobaczymy później. No jeśli chodzi o opakowania, to nic nadzwyczajnego. Opakowania takie same jak w przypadku, nie wiem, czy to Kat von D na przykład. Przechodzimy do następnego, nie wiem co to jest. Full matte, czyli podejrzewam, że to jest ta zastygająca formuła. Tak, liquid. Liquid lipstick. O, malutka jest taka. Myślałam, że będzie większa. Myślałam, że to będzie właśnie coś takiego. Dobrze, tutaj mam tylko jeden kolor i zdecydowałam się na M zero trzy w tym, w tym liquidzie, dlatego że on jako jedyny wyglądał na czerwony, czerwony. Wygląda na czerwony, ale z czymś jeszcze, nie wiem, zobaczymy na ustach. Tak bym powiedziała, że z czymś takim malinowym jest. Zobaczymy go na ustach. No, opakowania tutaj wszystkie do siebie jakby nawiązują, są granatowe, proste bardzo. Wyglądają ładnie, wyglądają estetycznie. Trzecia szminka, czyli klasyk taki, w najciekawszym opakowaniu. W środku wygląda tak samo jak cała reszta. I to jest kolor U M szesnaście. Nie brałam kredek, słuchajcie. Wzięłam tylko szminki. No i jest to czerwień. Jest to czerwień, taka lekko strażacka bym powiedziała, z taką minimalną cegłą. Zobaczymy, jak na ustach będzie to wyglądało. Wygląda, wygląda całkiem spoko. Pytanie, czy jest to uniwersalna czerwień. Tak jak mówiłam, jeśli chodzi o opakowania klasyczki, no tutaj to odbiega od tego, chociaż spójność w środku w designie jest. Wiecie co, nie ma co gadać, próbujemy malować i zacznę od najłatwiejszej chyba formuły w zmywaniu, tak mi się wydaje, i od mojej ulubionej, czyli od kredki. Dla porównania przyniosłam tutaj dwie kredki z Inglota, nie wiem, która będzie, chyba będzie bardziej podobna. No przyniosłam dwa, numer dwadzieścia i numer czterdzieści cztery, to są dwie czerwienie, które bardzo lubię i wydaje mi się, że ta jaśniejsza jest bardziej podobna. To jest Inglot.
Czterdziestka czwórka. Tutaj mamy tą Zarę, którą dzisiaj będziemy testować. O, jak ona jest kremowa. Ona nie jest takim matem jak ten. A tutaj zrobimy sobie słoczyk Rihanny, do którego, do którego będziemy porównywać. Ta jest kremowa, ta jest matowa, więc ta jest od razu mocniejsza. I tutaj jest Rihanna, która jest takim, taką właśnie według mnie czerwienią dosyć mocno uniwersalną. I wiecie co, wezmę jeszcze jedną czerwień, którą ja uwielbiam i też uważam, że ona jest dosyć uniwersalna, chociaż delikatnie właśnie wpada w, w, w takie malinowe tony. I to jest kat von D Outlaw. Najbardziej ta Rihanna się tutaj różni. Te trzy faktycznie gdzieś kolorystycznie do siebie są podobne. Sprawdźmy jak na ustach. Okej. Nie wzięłam sobie kredki, bo właśnie dlaczego nie wzięłam kredki? Dlatego, że strasznie ciężko jest dobrać kolory do siebie pasujące na stronie, bo one nie nawiązują do siebie numerami. Uważam, że to jest duży minus. No, ona jest bardzo przyjemna w nakładaniu, ale jest super nieprecyzyjna. Kredkami z Inglota jest się dużo prościej pomalować. Ona się mocno przenosi. Ja tylko tak zrobiłam i o, właściwie mam dolną, dolną wargę pomalowaną prawie. Ma bardzo przyjemną formułę, taką właśnie taką miękką, satynową, niewysuszającą ust. Ona jest dosyć mocno nawilżająca. Czerwień jest ceglasta. Trochę odbiega kolorem od tej takiej czerwieni, o której mówiłam, że jest uniwersalna. No skąd ta uniwersalność? Dlatego, że tutaj mieszają się ciepłe i chłodne tony w tym Fenty Rihanna. Dlatego mówię o tym, że to jest dosyć uniwersalny kolor, dlatego że on nie wpada ani w cegłę, ani w malinę tak bardzo, ani też nie jest pomarańczowy. Ciężko się tym pomalować trochę bez konturówki. Jak widzicie, brudzi się to tutaj w trakcie malowania, bo jest strasznie, strasznie miękka ta formuła. Dla osób, które nie lubią szminek zastygających, lubią takie satynowe, kremowe konsystencje, to ta szminka na pewno będzie spoko. Bardzo mocno się transferuje, czyli podejrzewam, że może w ciągu dnia trochę migrować po twarzy, ale to sprawdzimy, bo każdą z tych szminek będę przez cały dzień nosiła i zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Bez testu jedzenia. O, mam ją na zębach. Słuchajcie teraz. Widzę ją na zębach. Więc to jest Zara y, Jumbo Jet. Ta, ta kredkowa, zresztą czekajcie. Proszę bardzo. To po jednym łyku. No ona nie zastyga, ona dosyć mocno schodzi. Z ręki też zmywam słocze, będziemy robić tutaj teraz nowe. O, patrzcie, przetarłam i zmyła się tylko ona. To teraz dopiero inglot i teraz cała reszta. Ach, tu trzeba, tu się trzeba namęczyć. Okej, pomalowałam sobie usta na pierwszy ogień. Idzie szminka klasyczna i dzisiaj będę chodziła z tą szminką na ustach. Ona tutaj wygląda w ogóle dosyć mocno pomarańczowo.
Za chwilę idę na obiad, więc zobaczymy, jak przetrwa próbę jedzeniową. Checking po zupie. Dobra, szminka jeszcze jest. Tak wyglądam po zjedzeniu zupy i po napiciu się. Możecie sobie zobaczyć, jakie piękne ryby są. <laughs> Tak, a to, to zobaczymy, czy to załatwi moją szminkę.
Ze szpecle. Mm.
Tak wyglądam po obiedzie. No, no nie, jest to do poprawki zdecydowanie. Także próba jedzenia. Mm. Sorry. Dwa posiłki, szminka po całym dniu, e, znaczy po całym dniu, po połowie dnia, tak? E, bo mm, o, <laughs> to ją mam na palcach w ogóle. Jezu, ona jest wszędzie. Ale ja się nie spodziewałam cudów akurat po e, tradycyjnej szmince. Zobaczymy, jak to będzie z resztą. Lecimy z następną, z następną formułą i myślę, że na drugi ogień pójdziemy z klasyczną szminką. Od razu powiem, że ja nie lubię malować się klasycznymi szminkami. Nie wiem, wydaje mi się zawsze, że to jest najmniej trwałe, wymaga największej precyzji, użycia właśnie konturówki, więc ja fanką nie jestem, ale wiem, że dużo kobiet wybiera jednak taki klasyk, więc stwierdziłam, że przetestuję go dla Was także. No i zobaczymy sobie kolor. Najpierw zesłoczujemy, czyli znowu robimy sobie tutaj Rihannę. Dobrze, zobaczmy teraz tą Zarę. Ona też jest bardzo kremowa, już to czuję na ręce. No inglot jest malinowy taki przy niej. Nie. Zobaczymy jeszcze inglota tego drugiego czerwonego. Druga czerwień. O nie, to jeszcze co innego. Chociaż już bliżej chyba, tak mi się wydaje. Ale to są zupełnie różne czerwienie. I tutaj wydaje mi się, że Santa Sangre będzie też bliższa. Czyli nie Outlaw z Kat Von D, tylko Santa Sangre to jest druga, druga też taka czerwień, która właściwie u, u wszystkich wygląda dobrze. No ja wzięłam dzisiaj dla porównania właśnie takie dosyć uniwersalne czerwienie. Część z nich jest jaśniejsza, część, część jest ciemniejsza, więc tak to się prezentuje. Więc tak to wygląda. I lecimy z tym na usta. No, szminka jest trochę bardziej wycięta w kształt ust, więc ciut lepiej, yy, ciut łatwiej się nią pomalować niż tą, niż tą kredką, która jest taka gruba. Jest bardzo kremowa, też się transferuje, ale nie tak mocno jak kredka. Zdecydowanie wpada w pomarańcz na ustach. No, będzie trochę krzywo. Przeżyjecie to, prawda? Dużo łatwiej jest się nią pomalować, nawet nie mając konturówki. Zobaczmy, jak wypadnie test kubka. No też się pobrudził. Nie aż tak mocno jak przy tamtej, no ale jednak mocno. Tutaj też e, wydaje mi się, że szminka raczej e, testu jedzenia nie przeżyje, ale zobaczymy, no, damy jej szansę. Zobaczymy teraz, jak się zmywa. A, z dużą łatwością schodzi. I z ręki przypominam, że ona jest szminką numer dwa.
Hmm, trochę lepiej niż tamta. Jestem szczerze mówiąc zaskoczona, bo zawsze mi się właśnie wydaje, że te szminki tradycyjne y, są takie y, najmniej odporne w swoich formułach. Ale może mi się właśnie wydaje. Dzisiaj testujemy szminkę numer trzy, czyli yy, tę formułę w ołówku. Tak, malujemy. I to się nie uda. Chociaż przez to, że ona mi się wtedy tak e, zgniotła, zaraz po pierwszym malowaniu, to maluję się nią łatwiej niż e, przy tej pierwszej aplikacji, ponieważ bardziej dopasowuje się do kształtu ust. Dobra, e, kończę gadać, maluję się, e, no i będziemy sprawdzać, jak ona się zachowuje w ciągu dnia. Dobra, udało mi się pomalować usta. Przy okazji również wnętrze mojej dłoni. No i nieustająco szminka się brudzi. Kolejna aplikacja, kolejna rozwałka na szmince. Formuła tej szminki wydaje mi się e, najprzyjemniejsza przez tę tłustość taką. Mm. No zobaczymy, zobaczymy. Tutaj ładnie widać kolor. Kolor, kolor moim zdaniem jest bardzo ładny. Jest bardzo ładny. Tak, taka klasyczna czerwień, odrobinę wpadająca w pomarańczowy, ale bardzo delikatnie. Jest już wieczór i jest godzina osiemnasta trzydzieści. Usta wyglądają tak, ale niczego nie jadłam i niczego nie piłam. No dobra, zjedzone. Tak wyglądam po zjedzeniu i piciu. Rozładował mi się wczoraj aparat i nie dograłam całego dnia do końca, ale to jest bez znaczenia, dlatego że ta szminka przez cały dzień zachowywała się dokładnie tak samo. To znaczy poprawiałam nią makijaż, zjadałam coś i szminka znikała, albo piłam coś, szminka znikała. Wymagała ciągłych poprawek. Dobra, i przechodzimy do ostatniej. Zesłoczujmy sobie tutaj znowu od razu to Fenty jako pierwsze, jako drugie właśnie nasza Zara. Oj, już Wam powiem, że nie podoba mi się ta gąbeczka. Jest strasznie miękka, w ogóle ugina się. No to nie jest ten kolor, ten kolor też bardziej w cegłę wpada. Bliżej jest jej do, do tej szminki. Ale całkiem, wydaje mi się, że całkiem ładnie ten kolor będzie wyglądał. Dobra, to polećmy sobie tutaj z tym Outlaw, bo, bo on będzie chyba bardziej podobny. Nie. Przy tym to Outlaw w malinę wpada. No to polećmy jeszcze sobie z tym Santra, Santa Sangre. Też cut. Bliżej. No i e, inglot na sam koniec. Numer czterdzieści cztery. I lecimy z tym na usta, znowu bez kredki, zobaczymy, co to będzie. No głupia jest ta gąbka strasznie. Strasznie się wygina.
Jest dosyć taka szeroka, nie jest zgrabna. W Kat jest bardzo zgrabna gąbka, no i Fenty też ma fajne takie kopytko, dosyć charakterystyczne, którym się bardzo łatwo maluje. Ale ładnie pokryła za pierwszym razem. Uuu, patrzcie, co tu się stało. O kurde. No to miałam Ci szminkę. Dobra, jest bardziej kolorystycznie zbliżona do tej, czyli znowu kojarzy mi się trochę z taką strażacką czerwienią, z odrobiną pomarańczy. Podobno jest to kolor sezonu, jeśli chodzi o czerwień, nie wiem. Bo mi się wydaje, że powinno się nosić to, w czym się wygląda dobrze, a nie to jest co, co jest kolorem sezonu, ale może ja jakaś dziwna jestem. Ten nie był taki strażacki, ten, ten, ten nie był taki strażacki, te dwa, tym dwóm bliżej do siebie, czyli tej form, form, formuła klasyczna i formuła zastygająca. A zobaczmy, jak z tym zastyganiem. Nie klei się na pewno. Nie jest mocno sucha, co jest ogromnym plusem. Zobaczmy, jak poradzi sobie z testem herbaty. Odrobinę się odcisnęła. Bardzo delikatnie. To przechodzimy do zmywania płynem micelarnym. Zmywa się, ale trzyma się. Muszę powiedzieć, że Kat się trzyma mocniej, ale Kat ma wyjątkowo trwałą formułę. Natomiast na pewno trzyma się mocniej niż Fenty, bo ta zastygająca Fenty się nie trzyma i z zastyganiem ma naprawdę niewiele wspólnego. To jest ciekawe, muszę wam powiedzieć, ten, ten. Muszę ponosić cały dzień i zobaczymy, co to będzie. No i teraz zmywamy z ręki. Dosyć się nawet trzyma tam ta druga. I dzisiaj testujemy Zara High Matte, czyli formułę płynną. Ja już ją mam nałożoną na usta. Możecie zobaczyć ten kolor z bliska. Zobaczymy, jak poradzi sobie z testem jedzenia i picia. Moi kochani, szminka, jak widzicie, nie wytrzymała starcia z, z, z połową pączka. Jestem w połowie jedzenia pączka, jak widać, i e, moja szminka tego nie wytrzymała. Także połowa pączka i jeszcze nie piłam kawy. No nie no, zjada się. I to jest ta High Matte. I powiem Wam, że dopóki mm, nie ruszyłam na nią, o Jezu, ona jest na palcach moich. Jakim cudem! Ona się dokładnie tak samo przenosi na, na wszystko, yy, jak tamte szminki. Jedyne co, to ona faktycznie zastyga na matowo. Yy, no i nie, do, jeżeli się nie je i nie pije, to ona się świetnie yy, trzyma twarzy.
<laughs> Ale to tylko tyle. To wracam do Was z podsumowaniem, z podsumowaniem wszystkich trzech formuł, wszystkich trzech szminek, ale zanim do tego przejdziemy, to chciałabym Wam jeszcze pokazać dwa kolory inne tych Jumbo Jetów, czyli tych szminek w kredce, bo kupiłam ogólnie trzy, dlatego że ja lubię formułę w kredce, więc stwierdziłam, że przetestuję sobie więcej. Jeden z nich widzicie na moich ustach, to jest druga czerwień, ta taka ciemniejsza i to jest numer J zero trzy, a drugi kolor to jest, teraz Wam pokażę, jak on wygląda na stronie, a jak on wygląda tutaj w, w rzeczywistości, co do Was przychodzi. I tutaj mówimy o numerku jeden zero siedem. Ten numer jeden zero siedem na stronie wygląda trochę podobnie do tego mojego ulubionego inglota, o którego najczęściej pytacie, kiedy go mam na ustach. Natomiast yy, przychodzi do Was yy, kredka w takim kolorze. I jak ją zesłoczujemy, to ona jest taka różowa. Jest nadal bardzo ładny kolor, natomiast nie ma nie, nic wspólnego ten kolor z tym, co widzimy na stronie. Natomiast y, kredka, którą mam na ustach w tej chwili, to jest właśnie taka ciemniejsza czerwień ze strony, tak jak mówiłam, J zero trzy i ona wygląda w ten sposób. No widzicie ją na moich ustach zresztą. Dobrze, ale przejdźmy do podsumowania tych trzech konkretnych czerwieni, o których y, mówiliśmy tutaj w tym teście. I ja sobie zerknę w moje magiczne notatki. I w moich magicznych notatkach sprawa wygląda następująco. Zacznijmy od Zara High Matte, czyli od szminki, która jest szminką w płynie. Tutaj mówiliśmy o kolorze M zero trzy. Jeżeli chodzi o tą płynną, zastygającą formułę, no to płynna owszem, zastygająca nie bardzo. Za opakowanie dałam trzy gwiazdki na pięć gwiazdek, dlatego że w tym opakowaniu nie ma nic ani złego, ani zaskakująco wspaniałego. Jeżeli chodzi o kolor, dla mnie ta szminka dostaje pięć na pięć, dlatego że to jest zdecydowanie czerwień, która jest czerwienią uniwersalną. Cena tej szminki to trzydzieści dziewięć dziewięćdziesiąt złotych. No to tutaj takie dwa i pół na pięć. Jeśli chodzi o aplikator i łatwość aplikacji. No aplikator tutaj to jest dla mnie dwuja. Nie jest to jedynka, dlatego że da się tym pomalować usta. No. Jeżeli chodzi o łatwość aplikacji, to też bym tutaj dała dwóje. Łatwości zbyt dużej tutaj nie ma, proszę Państwa. Wytrzymałość tej szminki to jest takie dwa, naciągane dwa i pół na pięć. No, dlatego że ta szminka Z tych wszystkich szminek, które testowałam, wypadła w wytrzymałości najlepiej, ale to nie jest wytrzymałość, jakiej ja szukam przy tego typu formule. Przejdźmy do następnej szminki. Następnie będziemy oceniać tę klasyczną szminkę, czyli, czyli Zara Ultimate. Tutaj mówimy o kolorku U M szesnaście. Więc mówimy tutaj o formule jak najbardziej tradycyjnej. Wykończenie tej szminki to taki satynowy mat. Jeśli chodzi o opakowanie, no tutaj dosyć wysoka ocena, bo cztery na pięć, nie ma pięciu gwiazdek, dlatego że to opakowanie niczym specjalnym się wyróżnia, to jest po prostu e, klasyczne, dosyć eleganckie opakowanie i dodatkowy plusik tutaj poleciał jeszcze za to, że to opakowanie jest z magnesem. Jeśli chodzi o ocenę koloru, to tutaj z mojej strony pięć na pięć. Jeśli chodzi o cenę, z mojej strony szału tutaj nie będzie, moja ocena to dwa na pięć. A jeżeli chodzi o samą aplikację, to daję trzy i pół na pięć. Jeśli chodzi o wytrzymałość, no to dałabym tutaj takie dwa i pół na pięć w kategorii w ogóle oceniania wytrzymałości szminek. I przejdźmy do trzeciego gagatka i to był zdecydowanie mój faworyt, to znaczy ja chciałam, żeby to był mój faworyt, dlatego że to jest moja ulubiona forma, formuła i forma aplikacji szminek. Kredka nazywa się na stronie Jumbo Jets. Jej cena to, tak jak mówiłam, trzydzieści dziewięć dziewięćdziesiąt i kredka jest miękka, bardzo miękka, tego nie ma na stronie podanego, więc ja Wam mówię, bardzo mięciutka, podobnie jak szminka. Formuła jest satynowa z lekkim połyskiem, tak jak możecie to zobaczyć właśnie tutaj u mnie na twarzy. Moja twarz też teraz jest satynowa z lekkim połyskiem. Jeśli chodzi o kolor, ja bym temu, temu kolorkowi tak dała cztery z miłością, dlatego że to jest bardzo ładny kolor, kolor uniwersalny. Jeżeli chodzi o stosunek ceny do jakości, i tutaj dałabym takie trzy na pięć, dlatego że też nie chcę być zbyt surowa, ponieważ ta szminka jest naprawdę mocno nawilżająca i ona jest y, mocno taka satynowa, z mocno takim satynowym, y, miękkim wykończeniem, a takie szminki najczęściej ust się nie trzymają. Jeżeli chodzi o aplikację i jej łatwość, no to tutaj znowu bez szału przy pierwszej aplikacji radzę mieć konturówkę. To to takie, takie trzy na pięć. Szału nie ma, ale też nie jest totalnie beznadziejnie. No i jeżeli chodzi o wytrzymałość, no to tutaj, tak jak już wspominałam, z mojej strony dwa na pięć. Tak ogólnie podsumowując całość, myślę, że Zara ma się jeszcze czego nauczyć, jeśli chodzi o formułę swoich kosmetyków. Na razie są to tylko szminki, nic więcej w swojej ofercie nie posiadają.
Nie jest źle. Mogłoby być znacznie lepiej. Szczerze mówiąc, myślałam, że jeżeli taka duża marka wypuści kosmetyki i też nie będą to kosmetyki wypuszczone hurtem, tylko skupili się jednak na czymś konkretnym, bo to są tylko kosmetyki do ust, to myślałam, że to będzie jednak tak oczko dwa oczka wyżej, ale też nie ma tragedii. Natomiast no, ceny są tutaj dosyć wysokie i w tych cenach na rynku spokojnie możecie znaleźć inne kosmetyki, które no, jakością czy trwałością znacznie przewyższają te, te szminki z Zary. Też kolorystyka nie jest tutaj jakaś super do wyboru do koloru. Bardzo źle, droga Zaro, kolory są przedstawione na stronie, nijak się mają właściwie do rzeczywistości. Zupełnie inaczej to wygląda na stronie, inaczej to wygląda na ustach modelki, inaczej to wygląda na swatchach niż na zdjęciu na przykład produktu, a kompletnie co innego przychodzi do nas w zamówieniu, szczególnie w przypadku niektórych kolorów. Tak jak mówię, dużo do poprawki, nie jest najgorzej. Czy kupiłabym ponownie? Nie wiem. Myślę, że zobaczę, jak się będzie zużywała ta szminka, ale kolor ma cudny, więc myślę, że mogłabym iść w tę czerwień ponownie. Jeśli chodzi o te, o te szminki, no to tak jak mówiłam, one nie są złe, one mają ładne kolory, natomiast ja takie kolory i znacznie trwalszą formułę za mniejsze pieniądze znajdę i w Golden Rose, i w Inglocie, i w paru jeszcze innych markach na pewno. N Y X ma fajne kredki też. Jeśli chodzi o tę szminkę w płynie, no to nie powtórzyłabym tego eksperymentu. Kolor bardzo ładny, natomiast aplikator do dupy, nie boję się tego powiedzieć, nie z dupy, tylko do dupy. Aplikator beznadziejny, no i sama formuła też szału nie robi. Także, także tak, to by było całe moje podsumowanie, cały mój wielki test szminek. Dajcie mi znać, co sądzicie o takich odcinkach, czy Wam się podobał, czy chcielibyście więcej tego typu odcinków na moim kanale. Jeśli tak, to dajcie mi znać, co chcielibyście, żebym przetestowała z kosmetyków kolorowych, dlatego że to są szybkie testy. Jeżeli chodzi o pielęgnację, to wiadomo, to wymaga jednak dłuższego czasu. W przypadku kolorówki to jest pyk, myk i, i, i gotowe. Co chcielibyście zobaczyć w takim porównaniu? Czy jakąś konkretną markę, czy jakiś konkretny produkt, czy porównanie różnych produktów różnych firm. Czekam na Wasze opinie. A, i koniecznie też napiszcie mi, czy yy, mieliście do czynienia właśnie z tymi szminkami zarowymi, co o nich sądzicie, czy bylibyście chętni na to, żeby kupić je raz jeszcze. Dziękuję Wam za uwagę i do zobaczenia w następnym odcinku. Pa! A, i jeszcze słuchajcie, taka mała uwaga. Jeżeli macie jakiekolwiek pytania o cokolwiek, to zawsze czytajcie opis, bo w dziewięćdziesięciu dziewięciu przecinek dziewięć przypadkach na sto odpowiedź jest właśnie w opisie. Do zobaczenia. Ja pierd...
Ja tego nie nagrał.